No i wracamy do Lego Indiana Jonesa.
Ja jestem Dunsior, jest ze mną Cukier.
Tak, ja jestem Marion, a pobiję cię.
Ty, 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 ty. Żona.
Ja nie jestem twoja żona. Zbieraj kasę.
Okej.
Po co ty wziąłeś krzesło?
A ja nie wiem. Ja w ogóle nie wiem.
Chodź tu.
A czekaj, którym się było? H?
Tak.
Takie skromne przywitanie było.
No. Chodź tu.
Złote!
Jesteśmy w karczmie chyba. A rzucę w ciebie krzesło. Chcesz dostać z krzesła?
Nie no, musimy coś tu zrobić.
Poczekaj. Czekaj, bo tu trzeba wziąć butelkę i to zgasić trzeba będzie, tylko trzeba najpierw skoczyć na tą linę.
Tak?
O. Teraz trzeba wskoczyć na tą linę.
Ała, no się spaliło.
I będzie mini zestaw.
Tak? O, fajnie. <laughs> Tak, rzeczywiście skromne przywitanie.
No.
Mój pierwszy zdobyty w tej grze mini zestaw. Co teraz?
Czekaj, co tu się robi? Poczekaj.
Dobra, chodź.
Zbieram klucze. Już mnie żeś nauczył. Cieszysz się?
Nie.
Okej.
Będziesz kraść kasę.
Też cię lubię.
Zbudujemy pianino.
Będę grał.
I zniszczyłem.
No wiesz. Czekaj, bo to chyba kobieta może tylko?
Tak. Nie bierz tego kluczyka. Wskakuj tu.
Hyc, hyc, hyc.
Odblokujemy dzięki temu mini zestaw.
Kolejny?
No tutaj. Trzeba tylko zniszczyć to wszystko. I zbudować dźwignię.
To ja walę.
O.
Mam tysiączka.
I teraz co się stanie?
Mini zestaw.
Byczunie.
A tam jest mini zestaw.
No. Ej, weź, ty już jednego wziąłeś.
Okej.
Mamy już 2 na 10.
Ile w tej misji jest dostępnych?
Nie wiem.
Nie wiem.
Dobra, otwieram drzwi.
No to dobra.
Poczekaj.
Co?
Weź zniszcz to jeszcze.
<laughs> Czekaj, bo tam jeszcze są jakieś schodki. Chciałem zobaczyć.
Ach, o, grubas.
O!
Znaczy chudas. Znaczy czarnuch. Znaczy murzyn.
O, to jest to.
O, jakieś ludziki nas biją. Ej, czarne, biało, niebieskie murzyny.
Biało, czarno-biało-niebieskie murzyny.
O, tu jest kasa.
Weź daj trochę mi.
Dobra, już tu nic nie ma. Dobra, niszczymy Harry'ego Pottera.
Czekaj, bo ja...
Widzisz, walczymy z Harrym Potterem.
No tu.
Tak, a ten odcinek będzie się nazywać Harry Potter.
Nawiązując do Harry'ego Pottera.
No, Harry Potter w Indianym Jonesie. No, nie wygląda on jak Harry Potter.
No. Ej, bo coś mnie...
O, o. Ten ma większą spluwę.
Mam wielgachną spluwę.
A to jest biało, biało, pomarańczowo, coś tam, wielkospluwny murzyn.
Tomek, mam wielgachną spluwę.
O, to jest wielgachny murzyn. Znaczy, to nie są murzyni.
Cytat z Hearthstone'a, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Znaczy, to nie są murzyni tak naprawdę. A rzucę w niego butelką.
Gdzie on jest?
Zobacz, tak to się robi.
A, bo to on tam jest i on mnie zaraz zestrzeli.
Rzuciłem w niego butlą.
Ja się
A, ej, ty chcesz z krzesła dostać?
Ej, no bo mnie on zaraz zabiją.
Ej no, ej no. Dostaniesz z krzesła zaraz, gościu.
Ej, no bo on strzela, ja się go boję.
No i trzeba w niego rzucać krzesłami.
Tak? To dawaj.
A masz z krzesła.
O wow, czekaj, ja się zajmę terrorystami, ty w niego wal.
To nie są terrorysty, to są białe murzyny. Jakby co, nie jesteśmy rasistami.
Nie?
No chyba, że Dunsior.
Uwaga, bo buduję coś.
Po serce, po serce! No nie, no, po serce chciałem iść.
Głupiek, ja tu buduję piękną półeczkę, żeby ją zniszczyć, a on nie bije.
Dobra, mam 4 serca. Jak się tutaj schować?
Dobra. A musisz tu być po prostu. Dobra.
Tak? Ale on mnie tutaj...
Siup. Dobra, ma jedno życie, biegnij do niego. Ja się zajmę białymi murzynami. Dobra. I masz. Czekaj. O, będę miał. Haha, mam jego broń.
Tak?
Zobacz. A masz Harry Potter.
Ja walę. O!
U, Harry Potter się spajczył.
Coś mu majteczki płoną.
Tak, Harry Potter w płonących majteczkach. Nie, nie będzie taki tytuł odcinka. Już wystarczy Egipcjanin w majteczkach. Nie dam ci tego.
Czego?
O, zobacz, mam pistolet, zastrzelę ich.
Okej, to ty się nimi baw.
Już.
Ej, no bo oni mnie atakują.
Ale oni już nie żyją. Ej, co to jest?
Szkło serc.
Lepimy bałwanka.
Bałwanek!
Dobra, zniszcz go. Nie da się.
Masz dużo kasy, że tak powiem.
No. O, kasa.
Ej, no ja chciałem tego 1000. Daj tego 1000 mi.
Nie.
No wiesz co.
Dobra. Chodźmy. Oj, a tu można zapukać. A tam jest Niemiec.
Ej, bo ktoś cię bije.
Ej, była tabliczka z Niemcem, a tu jest ten biały murzyn. Ej, ty granat on rzucił!
Mam jedno serduszko.
Ej, poczekaj. Pukamy, pukamy do baru. Przychodzi kobieta. On mówi, Nie! Kobiet nie wpuszczamy. No i rzucił granatem w kobietę. No cham dość szczętny, większy niż Dunsior.
Dziękuję.
Dunsior jest tak ogromny. Ej, zobacz, tutaj można wziąć pochodnie i podejść tu i podpalić dynamit. Uważaj, bo wybuchnie.
Moja koza, moja, nie, zostaw to. Dobra, każdy dostał po 1000. Ej, no!
Dobra, zabij ich.
Boże!
Wow, to był piękny kopniak.
Serce, serce!
A masz z pochodni.
Moje serce, no!
Ups, trochę cię przypaliłem.
Może tak powiem.
Dobra, budujemy bałwanka drugiego na 3.
Będę cię bił.
Dobra. Masz kluczyk? No dobra, to ty weź to, przynieś, a ja będę miał kluczyk. Tutaj w skrzyni był. Ja naprawię, a ty postaw tam. Brawo, nauczyłeś się grać w tą grę.
No to się zauważyło.
Dobra, chodź tu. Hop. I teraz ty musisz tam iść most mi robić.
Ty... Aha, jak to szło?
J, musisz tu wejść, J.
Się rozpuść, nie.
Nie. Teraz buduj to, znaczy pokonaj ich. No i straciliśmy kasę.
Co wy tu robicie, małe?
Dobra, teraz zbuduj to.
Poszą won.
Zbuduj to! I mi przesuń, żebym mógł przeskoczyć do ciebie.
Czego, bo 1000.
No weź. Przesuń.
Parkour.
No.
Dawaj parkour.
No nie, nie doskoczę.
No, pcham.
No widzisz, nie doskoczę.
No, dobra.
Dobra, muszę tutaj podpalić pochodnią, dlatego pochodnię wziąłem.
Tutaj dla kobiet coś.
Tak, weź zbuduj ostatniego bałwanka.
Gdzie on jest?
No tutaj. Tam, gdzie wybuchło coś. Jej, mini zestaw.
Trzeci.
Oj, uważaj, dynamit wybuchnie!
Dobra.
Wybuch. I otworzyło się przejście. O masz, krolodu! Nie będziesz nas mroziła!
Tak! O, już prawie będzie prawdziwy czarodziej.
Musisz tu przeskoczyć. Jaki czarodziej! Poszukiwacz.
Indiana.
Poszukiwacz! Znaczy adventurer.
Adventurer?
No bo tak jest napisane, bo to jest po angielsku, a ja nie wiem, jeszcze nie sprawdziłem, co to znaczy.
No raczej przygodnik.
Jaki przygodnik?
No adventure to przygoda, więc ja bym to tłumaczył dosłownie przygodnik.
No to nie przygodnik, tylko poszukiwacz albo podróżnik.
No.
Coś takiego. Wiesz, podróżnik to jest traveler.
Ale tak.
Patrz, coś takiego.
Jak? Traveler, no coś takiego.
Dobra, zniszczmy te kozy. Coś tam. Jakieś posążki.
Dobra, i tutaj coś się robiło.
Tak, tam trzeba wskoczyć. Ja wezmę klucz i naprawię to.
No gdzieś trzeba wskoczyć, a ja ci będę przesuwał.
Tak, ja wiem, gdzie wskoczyć.
Dobra, ja mam coś zbudować tu, czy nie?
Nie, ty musisz czekać tutaj teraz. Tutaj moje.
Będę musiał ci coś...
Ty będziesz musiał przenieść to potem.
A, tak. Jakiś parkurek.
Dobra, bierz to. Buduj. Jest, zdobyłem kasę. Dobra, ja już to wezmę. Zabij ich!
Ej, dużo ich tu. Nie, bić się jeszcze nie umiem.
O, zobacz, co ja mam.
Tylko nie we mnie. No przestań, bo nie będę z tobą nagrywał.
Skończyła się amunicja. Dobra, chodźmy. Weź ty to. Czy ja?
Ty.
Okej. Okay. Zobacz, rączki mi wystają.
Gdzie?
No tu.
<laughs> Jak?
Dobra, chodź, wskakuj. Nie. No wskakuj tam. No. Teraz skocz.
Wow.
Nie zostaw.
Ale go się nie da zdobyć, bo jest zakryty lodem.
Nie?
Ale tu jest kasa natomiast.
No bierz zestaw.
No nie możemy, bo jest cały w lodzie.
Oj, tam było przepaść.
Gdzie ty, co ty zrobiłeś?
Weź nie zbieraj całej kasy.
Dobra, ja już wyskoczę, żebyś ty mógł dołączyć tu. Dobra, ja już tam wejdę. O. I wiesz, co tu musisz zrobić? Najpierw musimy znaleźć łopatę.
A, to jest to miejsce. Tu?
Nie. Tu będzie kluczyk, który trzeba wykopać łopatą. Masz, ty weź łopatę. Weź, wykop klucz. Poczekajcie chwilę. Okej, już jesteśmy. Dobra, chodź tu z kluczem.
Mam klucz.
No to chodź tu. I pokręć nim.
A.
I potem musisz iść tam posąg przestawić dla mnie.
A.
Ugh. Jak ona skacze, to mówi e.
Ech.
E. Ej, nie w tą stronę. Dopiero potem w tamtą. Jeszcze trochę.
Wiesz?
Przecież ja muszę... No jeszcze!
A, bo to jest do końca. No. No już ci od razu chciałem przenieść.
Nie trafiłem.
No. Co ty robisz, Indiana?
Ja nie jestem Indiana.
Nie, ja.
No to co mówisz, że do siebie?
No do siebie mówię. Bo se mogę.
Debil.
A czego?
Mówi sam do siebie. Chory psychicznie.
Z ciebie jest.
Dobra, przesuwaj teraz w tamtą stronę.
Nie.
No to nie przejdziemy misji. W ogóle zauważyłeś, że mamy prawdziwego poszukiwacza?
No. Przecież gadaliśmy o tym. Halo?
Zapomniałem. Dobra, teraz ty tu musisz wejść, bo ja jestem za chuda.
Za chuda?
No, potrzebujemy dwóch osób, żeby to było ciężej.
Jestem akuratny. Teraz ja pierwszy idę.
Nie. S, E, E. Hip, hip. Pff, zginął.
No nie mówcie, że znowu w tym samym miejscu.
Dobra. Gdzie my jesteśmy? Ej ty, kochanie, wyrzuciłeś śmieci?
Tak, było tam mnóstwo monet.
Wyrzuciłeś śmieci? Nie wyrzuciłeś!
Ej, no zostaw mnie!
Nie wyrzuciłeś śmieci!
Czego ty możesz bić mnie, a ja ciebie nie?
Możesz też.
Tak? Poczekaj, daj spróbować.
Kobiet się nie bije.
Ale ty nie tracisz serc.
Haha, bo kobiet się nie bije. Dobra. I zobacz, na czym ja jadę.
Na reniferze.
To nie jest renifer. Nie wiem, co to jest. Co? Winda mnie zgniotła. I zobacz, co się stanie, jak tu będziemy stać.
O. No wiem właśnie.
Jakie A. No. Ratunku, no.
Psst.
Mnie winda chce zabić.
Nawet jej to wychodzi. Jak to się wskakuje? No. Wiesz. Biorę to.
I weź tam po monetę idź. A ja muszę naprawić wyjście stąd.
Ja mam pistolet?
Musimy... Poczekaj. Nie, ty masz bazukę. Ale nie strzelaj nią!
O, przepraszam.
Bo ona będzie potrzebna. Dobra. Ugh. Ale to ciężkie.
No, kobieta.
Ty to powinieneś nosić, a nie ja.
Czemu?
I zobacz. Mini zestaw.
A?
Czwarty.
Mało. Ej, bo tam jest beczka, ja chcę zniszczyć.
Nie.
Jeśli się da.
Chodź tu. Nie da się, bo to nie jest z Lego. Krzaczory niszczymy.
Krzaczuł się.
I krzaczuś. Tam można iść po dużo kasy, ale nie chce mi się.
To ja pójdę.
Nie. Kończymy misję.
Dobra, sobie nie dam rady.
Dobra, idziemy po bazukę. Znaczy ty już nie masz.
Już mam. A, bo...
Zużyła ci się, bo zginąłeś.
Aha. Gdzie moje łupy zabierasz? Gdzie ona jest?
Dobra, będziemy mieli teraz więcej tych bazuk, bo musimy zniszczyć skrzynkę, gdzie one są. Bam! Zadaniem jest zniszczyć ten wóz tam.
Gdzie tu przechodzi?
Most jeszcze jest nienaprawiony.
Aha. No, nawet nie mam tak mało kasy.
No. Weź tu pociągnij, weź tu pociągnij.
Dobra, bo tutaj się no...
Idź tam pociągnij, a ja tu będę pchać.
Gdzie ciągnąć?
No tu. A, przybyły to. Przybyło. No nie możesz tu wziąć tego.
Co?
No J. Idę po kasę.
Ej, no ja chciałem.
Jej, tam było 10 tysięcy. Spadłem. No.
Ja miałam 1000.
O, już skończyliśmy misję?
No, wszedłem gdzieś.
Aha, no skończyłeś misję.
Tak?
No. Krótka. No i to jest cały drugi odcinek.
No raczej. To krótko obejrzę.
No.
Jak go nazwiemy? Jej, free play unlocked.
<laughs> Harry Potter w płonących majteczkach.
A, tak. To ja już nazwę to
Tak, bo jak ja przesyłam, to mi, jak spróbuję tytuł dać, to mi nie zapisuje zmian i muszę od nowa przesyłać. Więc zawsze ja edytuję.
Dużo, dużo kasy.
No.
A, bo za True Adventure'a.
No.
No, 20 tysięcy prawie dostałem. <laughs> Znaczy zdobyłem.
Dużo mam już kasy.
No. Co można za kasę zrobić?
Kupić postacie.
Tak?
I bonusy.
Artefakt.
Ale dużo zbudowaliśmy tego. Będzie piramida chyba. No dobra, no to na tym kończymy drugi odcinek. Był ze mną Dunsior, a ja byłem Tomuszek. A to był Lego Indiana Jones. Odcinek drugi. Harry Potter w płonących majteczkach.
Majteczka.
A teraz... Aaaa!
Dobra, cześć!
Cześć.